Ostatnie kilka, kilkanaście dni obfitowało dużymi premierami. Końcówka sierpnia, jak i cały wrzesień napakowane są ciekawymi tytułami i okres ten jest absolutnym przeciwieństwem sezonu ogórkowego. Był Metal Gear Solid Delta, który no okej, dobra, niech będzie, udał się raczej średnio, przynajmniej jeśli patrzymy na niego jako remake, ale nadal sprzedał się w liczbie chyba ponad miliona sztuk w ciągu jednego dnia od premiery i podkreślam oczywiście słowo sprzedał się. Jest nowy sezon w Path of Exile 2, który wnosi od cholery nowości. Jest Cronos The New Dawn, którego recenzja już niedługo na kanale, a który już teraz mogę powiedzieć, no jest świetny, no przynajmniej na ten moment. A także bohater dzisiejszego filmu, czyli Hollow Knight Silksong. Nie mam zamiaru wypowiadać się na temat jakości samej gry, gdyż Hollow Knight jest na mojej kupce wstydu niestety, więc wolałbym zacząć przygodę, że tak powiem, chronologicznie z datami premier. Być może zrobimy to sobie na streamach, które, no jak już się tylko nieco lepiej poczuję, bo przeziębiony jestem, wystartują już w normalnym trybie. Ale dlaczego mówię o Silksongu, skoro go nie ograłem? No bo cóż, ostatnio myślałem, że na Pomorzu jakieś takie srogie burze były, nawet alert RCB dostałem i już się cieszyłem, bo uwielbiam burze, a ostatnio ich w Malborku było właśnie bardzo mało, a jednak to nie były wyładowania atmosferyczne, to był trzask pękających dup.
Tutaj się stało?
No i piorun nie będę mówił jak.
Bo Silksong zrobił coś, czego robić nie powinien. Obraził święty majestat gamedevu, który przecież ile ma sił, tak chce przekonać graczy do cen gier rzędu $100. A niektóre gamingowe media bardzo im w tym jeszcze wtórują, jakbyście się znowu zastanawiali, dla kogo tak naprawdę piszą niektóre sajty, portale czy pisma, no to macie tutaj dobitny przykład. Mianowicie Silksong wyceniony został na $20. Ile? I momentalnie zaowocowało to wynikami. No co prawda Hollow Knight to gra powszechnie chwalona. Pierwsza część na samym Steamie osiągnęła niemal 100 tysięcy graczy w piku, a oceny gry na PC i Switchu były w okolicach 9 na 10. Na Steamie zaś 96% z prawie 450 tysięcy ocen to oceny pozytywne. Wciąż jednak dzięki zarówno dobremu odbiorowi jedynki, jak i właśnie niewygórowanej cenie Silksonga, pik graczy wyniósł teraz niemal 590 tysięcy graczy, a w godzinach porannych teraz, gdy przygotowuję ten materiał, ogrywa go niemal 250 tysięcy graczy. Do tej pory napisano 106 tysięcy recenzji na Steamie, z czego 76% jest pozytywnych, niżej, no ale taka często dola sequeli. Nie wiem, nie wypowiem się.
I łączenie price tagu, jak i odbioru gry zmierziło deweloperów i wydawców. Bo jak to? 20 dolarów toż to psuje rynek. Nie, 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 moi drodzy, nie psuje go paskudny stan gier dzisiejszych AAA na przykład. Nie psuje go nijakość produkcji, psuje go cena. Nie, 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 nie ta za wysoka, oczywiście, z tym to jest okej, bajeczka, o to chodzi. Psuje go za niska cena. Takim nieco wiralowym wpisem stał się wpis Bestie Art Games, no małego jednoosobowego twórcy, który dzierga przy swoim tytule o Lone Fungus to się nazywa, którego no nie mam zamiaru tutaj jakoś cisnąć, chociaż uważam ten wpis za nieco absurdalny, a to na niego powołują się niektóre portale, chociażby IGN czy dzisiaj wspomniany Destructoid. Jako twórca mniejszej Metroidvanii niż Silksong, którego wyceniłem początkowo na rozsądne według mnie 20 dolarów, no co mam teraz zrobić? Będzie to gra na 10-15 godzin, ale jest robiona przez jedną osobę z ograniczonym czasem deweloperskim oraz funduszem. Nie mogę sobie pozwolić rozdawać jej za darmo. No i wiadomo, nie? No między za darmo a 20 dolarów nie ma nic. Zaczynamy liczenie. 0, 20, 21, 22 i tak dalej, nie? No cóż. Brutalna prawda jest taka, że nikogo nie obchodzi, ile czasu spędziłeś przy deweloperce, czy masz ograniczone środki, czy nie, czy robisz tę grę po godzinach pracy, w kopalni, czy też wygodnie w fotelu i tylko na niej się skupiasz. Oferujesz produkt, stawiasz cenę i liczysz na to, że ktoś to kupi. Jeśli ktoś będzie miał 20 dolarów i do wyboru Silksonga czy Lone Fungusa, no pewnie raczej weźmie Silksonga. Jak widać, koncept małej łyżeczki w gamedevie jest raczej nieznany. Tutaj każdy będzie uważał, że jego dzieło, które dzierga gdzieś w garażu, to jest hit, za który ludzie zapłacą grube siano, bo ja się napracowałem. A potem nie ma co się dziwić, że giganci w branży zatrudniający tysiące osób i mający faktyczne koszty, często za marne tytuły żądają 70, 80 dolarów za produkt, który absolutnie nie jest tego warty, a pchają tą narrację, żeby doszło do 100 dolarów. A i tak to przecież będzie za mało i za 2 lata będziemy dyskutować, czy 120 dolarów to odpowiednia cena za grę AAA. Sky is the limit, moi drodzy, a za 5 lat 200 dolarów za grę AAA i jeszcze Season Pass za stówę, bo wiecie, no kurde, no inflacja. Oczywiście w komentarzach masa takich gamingowych silniczków, ich sobie tak ostatnio nazywam, co to piszą: nie, nie stary, ty się napracowałeś, już dodałem grę do listy, na premierę na pewno kupię. <laughs> Przypomina mi to sytuację z grą, w której wcielamy się tam w jakąś mongolską koniarę, co to się nabijała, że haha, czucy, nie wiecie, nie chcecie, to nie kupujcie. No i jej ludzie pisali, że jest taka odważna, taka strong i independent i że sami kupią ze 3 kopie i dadzą znajomym.
No a potem się okazało, że w grę zagrało jakieś 12 osób, a babka szuka teraz pracy. Tak to mniej więcej wygląda zawsze na Twitterach. Chociaż najbardziej to mi się podobała interakcja tego twórcy z innym twórcą, niżej, gdzieś tam w komentarzach, i ten inny twórca napisał: ja wraz z kolegą stworzyłem całkiem długą grę typu horror, a więc w dwuosobowej ekipie. Ustaliliśmy cenę $20 i wiele osób narzekało, że było to zbyt drogo. Naprawdę myślałem, że to uczciwa cena, ale no byliśmy zmuszeni do zniżenia jej do $15, pomimo spędzenia na tworzeniu jej 5 lat. I tutaj autor odpowiada: no przykro mi, że ludzie tak czuli. <laughs> Czy byli zadowoleni z ceny $15? I kolejna odpowiedź: no sprzedaż zdecydowanie skoczyła i nie było więcej narzekań na temat ceny, więc chyba zadowoliło to graczy. <laughs> No tu masz przykład, jak samo życie pokazuje, o co w tym wszystkim chodzi. Więc nie, drogi twórco Lone Fungusa, wystaw sobie tę grę nawet i za $60, <laughs> ba i $100. Ale nie oczekuj, że ktoś, kto będzie miał wybór naprawdę wielu innych gier, wybierze akurat twoją grę, która będzie według niego zbyt wysoko wyceniona. Wystaw swoją grę za $20 i oczekuj, że wybrany zostanie grzyb zamiast Silksonga. Jak się uda, stary, gratulacje, ja ci źle nie życzę. Ale jak się nie będzie sprzedawało, to zmniejszaj cenę, aż znajdziesz złoty środek. Ale jeśli na początku wystartujesz za wysoko, no to możesz przestrzelić i raczej już nikt na ten tytuł nie spojrzy i go nie weźmie. A jak już przestrzelisz, to potem tylko nie płacz na Xie, że no Silksong mi rynek zepsuł. Ale jedno jest pewne, ludzie nie kupują z litości, nie działają na nich ckliwe, no spędziłem przy tym tytule tyle czasu, weź proszę kup. Tutaj można przytoczyć screena, który na Discorda wrzucił mi jeden z was, Michał, który pokazuje wpis wspomnianego wyżej autora gry Lone Fungus, zacytowanego przez The Rose Company, czyli innego indie deva, który napisał: to uczciwe oświadczenie i tak szczerze Team Cherry Game, czyli twórcy Silksonga akurat, szkodzą branży i innym deweloperom, wyceniając grę tak nisko. Poziom pracy, rzemiosło, lata i wyceniacie to na $20? Rozumiem bycie prokonsumenckim, ale to frustrujące dla waszych kolegów, a także zakrzywia w graczach poczucie wartości. To naprawdę jest tak, jakby powiedzieć, że kebab za 15 zeta psuje rynek restauracjom z kawiorem. I teraz jak sobie pomnożę te prawie 600 tysięcy razy $20, to oni wycierają łzy goryczy, że zepsuli rynek 100 dolarówkami. I w sumie najlepiej na to wszystko odpowiada wpis Anonima z 4chana. Moja opinia to... a pierdol się i tnij ceny. Nic dodać, nic ująć, wieszcz.
No ale do takich gamingowych silniczków dołączyły także niektóre portale, o których wspominałem wcześniej, jak chociażby właśnie Destructoid. Cena Silksong wynosząca $20 może zaszkodzić scenie indie, ale tylko jeśli twórcy pozwolą, by lęk przed cenami zwyciężył. No czyli nie wzorujcie się, moi drodzy, na Silksongu. To ewenement, anomalia w branży jak Larian z Baldur's Gate 3. Pamiętacie te bzdury? No i czytamy. Silksong będzie kosztować $20. To wydaje się niską ceną, biorąc pod uwagę, jak długo gra była w produkcji i jak duża jest to marka. Zespół Team Cherry mógłby ustalić cenę na 30, a nawet $40, a i tak sprzedałby miliony egzemplarzy dzięki popularności oryginalnego Hollow Knighta i ogromnemu oczekiwaniu na Silksong od 2019 roku. <laughs> Nie akurat. Niekoniecznie sprzedałoby miliony kopii, gdyby kosztowała $40. Jedyne, do czego tak naprawdę by doszło, to tak, spora część graczy by kupiła ten tytuł, ale ogromna część graczy wstrzymałaby się do promocji, do zmniejszenia cen, bo i tak robi teraz coraz więcej osób, więc de facto, jasne, Silksong sprzedałby się w cenie $20, no ale przynajmniej wiadomo, że gracze dostaliby sygnał, że hej, teraz to gry muszą kosztować. A na Team Cherry przy okazji, no nikt by się z branży gamedevu nie obraził, nie? Tak, bo trzeba pchać przekaz, a nie po prostu mieć dobre relacje z graczami. Dalej czytamy. Nowi i mniejsi twórcy indie mogą sądzić, że gracze będą porównywać ceny ich gier do Silksong. Jeśli cena ich gry zbliży się do $20, ludzie mogą powiedzieć, to nie jest Silksong, więc $20 to za dużo. Twórcy obawiają się, że ta presja zmusi ich do zaniżania cen swoich gier. To potencjalne obniżenie cen może sprawić, że nowe projekty gier staną się nieopłacalne, ponieważ te gry nie są Silksong i nigdy nie będą, więc muszą być warte mniej niż $20. O nie! Team Cherry potrafi w księgowość, wydatki i optymalizację kosztów. A ja chcę tylko gierki pisać i kasować siano. Nie, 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 nie. To nie ja powinienem się dostosować, to oni powinni się dostosować. Skoro gracze przyzwyczaili się do wydawania grubego siana na gry, to dlaczego Team Cherry nie chce tego siana podnosić? No nie po to przecież robię grę. No i czytamy dalej. W zależności od tego, jak bardzo się to rozprzestrzeni, skutki mogą dotknąć całej sceny gier indie i wyrządzić sporo szkód. I teraz, słuchajcie, i teraz właśnie czytamy najlepsze. Jednak myślę, że większości tych problemów uda się uniknąć. Ludzie zapominają, że Silksong nie konkuruje z małymi i nowymi grami indie, ponieważ jego zasięg i skala są na znacznie wyższym poziomie. Nadchodzące gry indie konkurują z Silksong w podobny sposób, jak podziemne zespoły konkurują z Taylor Swift.
Albo jak ten artykuł rywalizuje z nagrodzonymi Pulitzerem publikacjami The Washington Post. Ja nie wiem, czy autor zrobił to świadomie, ale tutaj w sumie podprogowo przekazał, że gry indie muszą być po prostu kiepskiej jakości. Nie można być indie devem i wydać grę na takim poziomie jak Silksong, bo wtedy to się już nie jest indie devem, czyli indie dev to nagle w tym momencie nieudacznik po prostu. Wiadomo, gra indie musi oferować prosty gameplay, wyglądać jak grzyk teściowej i mieć maksymalnie 17 graczy w piku, bo inaczej, sorry, to ty już nie jesteś indie. Ciekawe, czy dla autora taki chociażby Vampire Survivors to jest gra indie, czy już nie jest gra indie, bo ma raptem 15 tysięcy graczy mniej w piku niż pierwszy Hollow Knight. Później no jest już o tyle zabawnie, że autor niejako broni tego Silksonga na zasadzie takiej, że hej, no nie ma co porównywać ceny gry indie z innymi cenami gier indie, a raczej metroidvanie z innymi metroidvaniami, bo Team Cherry to według autora właśnie już nie indie, więc drogi deweloperze, jeśli chcesz wydawać swoją grę w wyższej cenie, to wydawaj, nic się nie stanie. Najwyżej nie sprzedasz. <laughs> No ja jednak uważam zupełnie odwrotnie. Jeśli komuś Silksong ma zaszkodzić, to tylko tym, którzy zdecydowanie przeceniają swoje produkcje. Jeśli są deweloperzy, już niezależnie indie czy AAA, którzy potrafią odpowiednio wycenić swój produkt, oni mogą spać spokojnie i nie muszą się martwić tym problemem. Za to portkami trzęsą lub dopiero zaczynają trząść ci, którzy wymagają coraz wyższych cen, jednocześnie oferując coraz mniej i coraz gorsze produkty. 20-dolarowy poziom cenowy Silksonga martwić więc powinien głównie tłuste koty z branży AAA, z półki AAA, bo ludzie po raz kolejny, jak widać, doświadczają po Ekspedycji 33 chociażby, że można dostać dobry lub bardzo dobry produkt w naprawdę przystępnej cenie. A w czasach, kiedy narracja coraz bardziej pcha nas do 100 dolarów za grę, jest im to bardzo, ale bardzo nie na rękę. A co wy o tym myślicie? Czy uważacie, że Silksong faktycznie powinien kosztować więcej w imię zasad i wspólnoty z gamedevem? Czy może jednak mamy kolejnych szlachetnych twórców, którzy jednak wolą żyć z graczami za pan brat, bo gamedev i gracze powinni się łączyć. To powinny być takie dwa pasujące do siebie puzelki. Łączyć się w te puzelki, czy też jednak Team Cherry powinno, tak jak reszta gamedevu, po prostu doić graczy ile się da, i po prostu z nimi walczyć. Dajcie znać w komentarzach, a ja na ten moment bardzo dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!